Żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Obiad! Słuchajcie, śpiewać umiecie ładnie. Tak! Chcielibyśmy zobaczyć, jak ładnie wszyscy umiecie tańczyć. Ale wszyscy... Tańczymy wszyscy! Tańczyć! A to co? Tańczyć macie! Tańczyć! Umiesz się bawić? Słuchajcie, starczy już tych tańców. Zadam wam tylko dwa pytania, na które będziecie musieli nam odpowiedzieć, tak?
Dobra.
Czy wy wiecie?
Wiemy. Tak, Wiemy.
Na pewno?
Tak.
Kim my jesteśmy?
Tak! Goblinami, goblinami!
O, ten przystojniaczek wiedział tylko.
Szymon?
Czy wy wiecie?
Dawaj tu czapkę.
Kim wy jesteście?
Ludźmi! Goblinami, goblinami! Dziećmi.
Słuchajcie, śpiewać umiecie, tańczyć też.
Kasia! Kasia, ała, ała. Mi też tak robiła.
I to teraz wiecie, co macie zrobić?
Kasia, idź stąd! Uciekać!
Nogi za pas i uciekać mi stąd!
A jedna z nami zostaje na Maciołku!
Wracać! Z nami jedna zostaje na
Wychodząc z placu, idąc w trasę, dostali żeście mapkę. I na mapce macie zaznaczone, że idąc po trasie, punkt po punkcie, dochodzicie tutaj do mnie, czyli do Starej Kuźni.
Szymon!
Kuźnia, ku... Kuźnia liczy sobie w tej chwili od stu do stu pięćdziesięciu lat. Zawsze, kiedy zaczynano budować jakąś wieś, P G R, czy tam jakąś osadę, pierwsze powstawały warsztaty pracy. Tymi warsztatami właśnie były. Później, kochani, światła na wsiach nie było. A później już działały, bo u mnie w tej chwili to jest włącznik elektryczny, dmuchawa elektryczna, wszystko i włączam i kotlina mi działa. Pierw były miechy takie skórzane i trzeba było ręcznie pompować to powietrze tutaj do kotliny, także światła mogło nie być, a kotlina już działała.
A proszę pana, a pan jest naprawdę z zawodu tym? Kowalem?
Naprawdę. Przynieść papiery?
Nie, nie.
Nie żyjemy.
Jak można? Czy tylko w tej zabawie?
Kowalem, kowalem już jestem dwadzieścia sześć lat.
Sport.
Ko-, kuźnia jest moja prywatna.
A kuźnia jest po dziadku, to znaczy po mojej żony dziadku, który w tej kuźni, to był kowal, mistrz nad mistrzami i w tej kuźni, kochani, dożył dziewięćdziesiąt trzy lata, także
Jo.
Uuu, to...
byłem jeszcze dwa, udało mi, udało mi się, mówiłem przed chwilą, mówiłem od stu do stu pięćdziesięciu lat i tak przepisuję.
Ile ta kuźnia ma lat? sto pięćdziesiąt. siedemdziesiąt, dwieście.
U mnie w kuźni znajdują się różnego rodzaju bardzo stare maszyny, przyrządy, narzędzia. Jakbyście chcieli wiedzieć, co do czego służyło i służy nadal, proszę się mnie pytać, będę odpowiadał. Natomiast dla każdej jednej grupy, która przychodzi do mnie na pamiątkę, robię jeden wspólny pierścień. Zaczynamy od robienia pierścienia.
Ale fajne.
Panie, odsuwamy się na metr ode mnie. To jest bardzo gorące, temperatura pręta jest rozgrzana gdzieś do temperatury około dziewięćset stopni.
Wow.
Także żeby coś odpryśnie, wpadnie w rozporek, narobi biedy, nie?
Ciepło.
Nie, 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 nie bój się, masz zamknięte.
Zapin zapinamy.
Nie mam rozporka.
<laughs> Ja też.
Dlatego ja mam, widzisz, taki fartuch, żeby mi nie wpadło.
A, ale fajne.
Sprytne.
To żeby zobaczyć.
To takie banany.
To taki bajer.
Ale. Ale urwał.
Widzicie? Skuziłem, rozgrzałem, przepaliłem materiał po powyżej tysiąc dwieście stopni.
Dobre. Weź coś zgaś, chyba.
Ale fajne.
Nie rusz tego.
Co ty się dobrze tak nie śmiejesz, no?
Chyba palę się.
Od śmierci.
Kasia.
Nie pali się.
Nie.
Tak, prosty pierścień, mądry Kondrat jesteś.
Nie fajne. Co, proszę pana, a jakbym teraz założył na palec, to co?
Możesz, mogę ci przymiarkę wziąć.
Tak?
Mhm.
I co, nie będzie mnie piekło?
No będzie.
A to jest nadal gorące?
No nie ty!
No nie. Nie, nie zimne, już wystygło.
Smacznego!
Zobaczysz, jak zaraz pan włoży to do wody.
Kochani, czy wy do przedszkola chodzicie?
Nie.
Czasami.
Ty Bartek.
Chyba tak. Część,
Jakby to było zimne, to tylko
To ty już by poszedł
część,
jednego kolegę mam z
do.
część by można było cofnąć.
No, widzisz, teraz jest Teraz nie.
Teraz jest W zimnej wodzie już nie jest.
Dopiero się, dopiero się tego.
Już nie jest gorąco.
No raczej nie. Jak pan na palec nakłada.
I mam pytanie do grupy. Macie jakieś pytania do mnie, czy chcecie iść dalej teraz?
Chcemy palec.
Chcemy,
Palec
Ja, ja, ja,
chcemy
chcecie?
ja.
pierścień.
Na palec chcemy. Hobbitami.
Ho, y, niebieskimi.
Dziś. Idziesz ze szkoły podstawowej numer osiem.
Skąd tu przybywacie?
Daj. No daj, bo ty na koniec.
Ze Słupska.
A teraz skąd?
No, uważaj na deszcz.
Ze Słupska.
Słupska.
A pani pogony.
Na pewno przyszliście zdobyć pierścień, tak?
Mamy już.
Mamy pierścień.
Ale teraz musicie zdobyć.
Jeszcze jeden będzie. Dobra.
A ja się teraz zapytam, od kogo ten pierścień?
A ja od pana.
Od Kowala.
Od pana.
Dlaczego od Kowala?
Od pani. Od pani. Pa, ee, nam mówili, żeby panią uśpić.
My też jesteśmy chyba domu.
Czemu teraz tak bez przekonania i dlaczego ja wam przestaję wierzyć już, co?
No to hobbit pan ma.
Ty, chodź no do mnie.
Co ja? Dlaczego znowu ja?
No chodź, nie bój się mnie.
Ona jest za wysoka na hobbita.
Nie. Nie,
Nie, nie bój się, Olka, nie bój się.
Powiedz, powiedz mi, czy ty na pewno zawsze mówisz prawdę?
No?
I na pewno jesteś hobbitem?
A pan ma
No?
I co, przyszłaś tu po mój pierścień, co?
włosy w nosie. Cicho bądź, żalu. Jaki fajny,
Nie.
A chodź, a chodź porozmawiamy tak, żeby oni nie słyszeli.
mogę? Nie, nie, to ja mogę.
Chodź, ja sem z nią rozmawiam.
Jestem Olśnikiem. Uważaj do jeziorka.
Słuchaj, widziałaś drużynę, która szła przed wami?
Mogę popływać? Tak.
No.
No.
Ta z wody, nie wiem co robić.
A wiesz, co oni mi powiedzieli?
Tak.
Nie.
A szczególnie ten człowiek, jak się tutaj topił i ostatnie bąbelki wypuszczał, to przysięgał, że z twoją drużyną też będzie szedł człowiek.
No ja.
I zrobimy tak, ja ci oddam swój pierścień, ale w zamian za to ty wskażesz mi tego człowieka, a ja go zostawię sobie tutaj w bagnie, zgoda?
Dobra. Dobra.
Trzymaj, tylko nie zakładaj go na palec, bo po zachodzie słońca będziesz wyglądała tak samo jak ja.
Dobra. Dobra, Lesia.
Dobra, człowiek zostaje, wy uciekajcie. Uciekać mi, nie będziecie patrzyli, jak on się topi.
A ja chcę!
Uciekać! No już uciekać z nimi. Sławek tu zostaje, wy uciekać!
Gdzie teraz? Strona ucieczki!
Tam, tam jest, tam jest napisane droga ucieczki.
Dzięki, Ola! Idziemy jeszcze raz do tego. A gdzie Lesiak?
To.
O, Lesiu!
Pani kazała nas Instrukcję mu zrobimy.
Kamera mnie kocha. Możemy z Lesiakiem iść do niego?